W tym roku święto strażaków miało szczególny wymiar. Minęło bowiem dokładnie dwadzieścia lat od uchwalenia przez polski Sejm ustawy o Państwowej Straży Pożarnej.
Już dwadzieścia lat temu, w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, Sejm Rzeczpospolitej Polskiej uchwalił dwie, można rzec, rewolucyjne ustawy pożarnicze. Pierwszą ustawę naszą branżową o Państwowej Straży Pożarnej oraz drugą regulującą całe spektrum zagadnień ochrony przeciwpożarowej, ustawę o ochronie przeciwpożarowej. Nad tymi ustawami z dumą można zauważyć, pracowała w większości grupa oficerów, pożarników wywodzących się z województwa wałbrzyskiego.
Każdego roku Dzień Strażaka to moment do świętowania, ale także do podsumowań kolejnego roku ciężkiej i jakże potrzebnej służby.
Jak zaczynaliśmy w dziewięćdziesiątym drugim roku, w komendzie rejonowej pracowało trzech oficerów, trzynastu aspirantów. Dzisiaj to jest trzynastu oficerów, szesnastu aspirantów. Wiedza, przygotowanie zawodowe to jest ten fundament, na który wszyscy mieszkańcy powiatu świdnickiego mogą liczyć. Tą wiedzę i to doświadczenie z roku na rok pogłębiamy, z roku na rok mamy coraz większe. Mam nadzieję, że nasze usługi, bo tak trzeba powiedzieć, usługi dotyczące ratownictwa świadczone są na coraz wyższym poziomie.
Dzień Strażaka to także moment, w którym możemy im podziękować za trud, jaki niosą w celu ratowania ludzkiego dobytku i życia.
Podziękowania dla wszystkich strażaków, oczywiście z życzeniami zdrowia dla nich, dla ich rodzin. Mieliśmy w ubiegłym roku i z początku tego roku kilka rzeczy, które wydarzały się w powiecie świdnickim. Strażacy spieszyli z pomocą. Całą plagę wypalania traw to już jest historia tak uciążliwa tych wyjazdów, było setki, setki i to była jedna z najciężej prowadzonych akcji tego roku w tej wiosny. Natomiast wiele wyróżnień dla strażaków jest przewidziane, awansów i myślę, że to jest najbardziej taki widoczny, po, widoczna rzecz, za którą dziękujemy, to właśnie docenienie ich pracy poprzez wyróżnienia i awanse zawodowe.
Pomyślności w dalszej pracy i jak najmniej wyjazdów. Tego chyba najlepiej byłoby życzyć strażakom z okazji ich święta.